Witam ponownie. Dzisiaj sobie pomówimy o tworzeniu księżyca. Dlaczego w ogóle chcemy mieć księżyc? To odpowiedzmy sobie na to pytanie na samym początku. Przy każdej planecie możemy mieć jeden księżyc. Nie możemy mieć więcej niż jeden księżyc przy danej planecie. W pewnym momencie, akurat w moim przypadku, przy osiągnięciu 500 tysięcy punktów tracimy tak zwane Noob Protection, czyli będą mogli nas atakować silniejsi gracze. Oczywiście, jeżeli startujemy z nowym uniwersum, z pierwszym dniem, to wtedy każdy gracz może nas atakować, bo nikt nie jest od nas silniejszy. Ale w tej chwili ja jestem w takiej sytuacji, że większość aktywnych graczy ma ponad te 500 tysięcy punktów. A sama topka ma po już miliony punktów i w tej chwili oni nie mogą mnie atakować, bo mam tak zwany Noob Protection. Póki nie mam tych 500 tysięcy punktów. I już powoli w mojej sytuacji ja muszę się zastanawiać, jak tutaj tą swoją flotkę, którą wysyłam na ekspedycję, te kilka stateczków, zasoby, które zdobywam, jak sprawić, żeby po prostu je w jakiś sposób obronić, schować przed innymi agresorami. I do tego najlepiej posłuży nam właśnie księżyc. Z księżyca po prostu nie jest łatwo wyśledzić naszą flotę i nasze surowce, jeżeli mamy księżyc, jeżeli puszczamy odpowiednio tak zwanego fleet save'a, o którym będziemy mówić później. No i dobra. Aby stworzyć księżyc, musimy sprawić, żeby nasze pole zniszczeń, żeby w naszym polu zniszczeń podczas bitwy pojawiło się minimum, a znaczy konkretnie, dokładnie 2 miliony surowców kryształu lub metalu. Może być tego więcej, może być tego troszkę mniej, ale najlepiej celować właśnie jest w okolicy tych 2 milionów surowców. Wtedy mamy 20% szansę na powstanie tego owego księżyca. Raz na jakiś czas na serwerach Ogame są eventy i szansa jest wtedy podwojona. Wtedy nadal wystarczy 2 miliony surowców metalu lub kryształu lub miksu tego, żeby szansa ta była podwojona, czyli wtedy mamy 40%. I taki dość ciekawy fun fact, podczas czym bliżej mamy pełni księżyca, zdaje się to są 3 dni w tą i we w tą, ta szansa się zwiększa do maksymalnie 3%. Jest taka <laughs> ukryta mechanika w grze.
Więc tak, na początku musimy mieć z czego w ogóle zrobić, ulepić tego całego muna, czyli coś musi zostać u nas po prostu najzwyczajniej zniszczone. A najczęściej spotykaną formą tworzenia muna jest poprzez niszczenie sond szpiegowskich, wymianę ich, czyli dajmy na to jakąś tam paczkę sond szpiegowskich my wysyłamy do kogoś, kto chciałby mieć księżyc i on odsyła nam również tą samą paczkę sond. Po prostu najzwyczajniej wysyłając misję na atakuj do owego gracza, my wysyłamy na atakuj, owy gracz odsyła do nas. A ewentualnie czasami jest tak po prostu, że mamy tych sond za dużo, najchętniej byśmy się ich pozbyli i najzwyczajniej po prostu oferujemy, że możemy komuś zrobić muna, księżyc, lub po prostu ktoś chce zrobić ten księżyc, więc po prostu się wymieniamy tymi sondami, zgarniamy recyklerami nasze pole zniszczeń i wszyscy są zadowoleni, bo bezużytecznych, <laughs> że tak powiem, nadmiaru sond nie trzymamy, przerobiliśmy je na kryształ i możemy dalej z nich sobie coś budować. Drugim dość archaicznym sposobem, ale mimo wszystko jeszcze czasami spotykanym, jest rozbijanie lekkich myśliwców o planetę sojusznika, przyjaciela, czy kogoś, z kim się umówiliśmy po prostu, że będziemy robić próby munowe. Czyli budujemy jakąś tam konkretną ilość małych, lekkich myśliwców, taką, żeby powstała z niego po prostu powstało z niego pole zniszczeń warte po prostu te 2 miliony surowców i wysyłamy na atak. Oczywiście obrońca musi mieć wystarczającą obronę, żeby te wszystkie lekkie myśliwce strącić podczas walki. I wtedy powstaje znowu pole zniszczeń, mamy 20% szans na to, że księżyc powstanie. Czasami powstaje za pierwszym razem, czasami za piątym, czasami za 20. Różnie to bywa, więc najlepiej jest się uzbroić w dużą ilość. Tutaj mamy sondy. Sondy znaleźliśmy najzwyczajniej po prostu sobie na ekspedycji. Wpadają raz na jakiś czas. Wszystkie one są z ekspedycji. Więc jeżeli będziemy puszczać właśnie nasze ekspedycje, jeżeli będziemy grali odkrywcą, to będziemy znajdywali te sondy i najlepsza użyteczność dla nich na samym początku jest właśnie zrobienie paru łysych kulek dla nas księżycy, żeby łatwiej było nam puszczać po prostu FS. Kolejnym sposobem, ostatnim i chyba najrzadziej używanym, jest kupienie w sklepie tak zwanego pakietu Moons. Nie wiem, czy to znajdę. Tak, pakietowe się kupuje za antymaterię, czyli za złotóweczki, czy jakąkolwiek tam walutę macie za antymaterię. No i najzwyczajniej wedle opisu po prostu AI, powiedzmy. Ta wysyła na nas po prostu lekkie myśliwce, które my musimy zbić swoją jakąś tam obroną i z tego jest szansa na powstanie Moona. Z tego, co mi wiadomo, jedynym plusem tej metody jest to, że z każdą kolejną próbą za pomocą systemu Moons mamy większą szansę na to, że w ogóle powstanie nam księżyc. I o ile się nie mylę, to za piątym razem, jeżeli wcześniej przez 4 wcześniejsze razy nam nie powstał, to za piątym razem mamy 100% szansę, że nam księżyc powstanie. Więc jest to jakaś opcja, choć oczywiście ja nie polecam, bo <laughs> sondy są za darmo i można je nazbierać najzwyczajniej na ekspedycji, zniszczyć, mieć z nich surowca. No dobra. No ale teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, ile tych sond, czy też lekkich myśliwców, w zależności od tego, czego będziemy używać, jest nam potrzebne. I w tym przypadku będziemy potrzebowali informacji, jaki jest współczynnik floty na pole zniszczeń u nas na serwerze. U mnie na serwerze jest to 50% i aby to przekalkulować, wejdziemy sobie w symulator walki, ale nie ten ogame'owy, bo <laughs> cóż, nie mam do niego zbyt wielkiego zaufania. Nie podoba mi się, więc używam po prostu zewnętrznego. Link będzie w opisie. Tutaj mamy nasz symulator, jest w języku angielskim. Pierwsze, co musimy ustawić w nim, to jest właśnie ten procent floty, który mamy na debrisie, czyli na polu zniszczeń. Tutaj mamy fabrycznie ustawione 30%. My sobie ustawiamy 50% i bierzemy sobie, symulujemy. Tutaj mamy obrońcę, tutaj mamy atakującego. Bez znaczenia, po której stronie to będzie, ale weźmy sobie, że obrońca ma powiedzmy tych gwiazd śmierci 10 tysięcy. My atakujemy go właśnie sondami szpiegowskimi. Wyobraźmy sobie, że jest to 2000. A tutaj w prawym górnym rogu mamy przycisk do symulowania, klikamy go. On nam robi 50 symulacji, z czego wychodzi, że wszystkie nasze sondy zostały zniszczone, gwiazd śmierci niestety nie ruszyliśmy i mamy tak, szansa na powstanie księżyca 10% i powstałe pole zniszczeń jest to 1 milion. I już od razu widzimy, że 1 milion to jest połowa tego, co chcemy uzyskać, więc po prostu zwiększamy sobie ilość tych sond do 4000. Odpalamy symulację jeszcze raz. Szansa na powstanie księżyca to jest 20%.
No i powstały no, nasze pole zniszczeń to 2 miliony. Weźmy sobie dla sprawdzenia jeszcze, zróbmy, niech będzie tych sond 8000, zróbmy sobie symulację. I jak widzimy, szansa na powstanie księżyca nie zwiększyła się, bo 20% to jest maksymalnie, bez tych dodatkowych efektów jak event, a pole zniszczeń się zwiększyło dwukrotnie, więc najlepiej celować jest właśnie w moim przypadku to będzie 4000 sond. Tak. I weźmy sobie, zróbmy jeszcze taką szybką symulację, jakbym miał na przykład te lekkie myśliwce. Powiedzmy, że mam ich 800. Symulujmy. 1600, za mało, więc może 1000 będzie dobrze. O, idealnie. 1000 lekkich myśliwców muszę zniszczyć, musi zostać zniszczonych u mnie. A oczywiście wiadomo, są opcje takie, że możemy zostawić je po prostu na planecie i ktoś nam je zniszczy lub ktoś poleci nam tymi lekkimi myśliwcami czy sondami do nas. A zazwyczaj jest po prostu wymiana sond za sondy i to jest takie bardziej cywilizowane, teraźniejsze, że tak powiem, użycie tych fal, tych sond. Tak zazwyczaj się robi muny w obecnych czasach. I tutaj możemy sobie jeszcze sprawdzić. 4000 na jedną falę potrzebuję, więc mam wystarczająco sond, żeby zrobić sobie 5 prób munowych. Tylko niestety moi sojusznicy są ode mnie wyżsi w punktach i na chwilę obecną nie mogą mnie atakować, bo mam tak zwany Noob Protection, więc będę musiał sobie dozbierać 500 tysięcy punktów. Myślę, że może mi się to uda dzisiaj i jeszcze dogram tworzenie Moona. A tymczasem czekamy na punkciki. Witam ponownie. Jak widać, ktoś mnie atakuje. Udało mi się dogadać z jednym z moich sojuszników po prostu na czacie, że wymienimy sobie troszkę sond. Mój sojusznik ma już komplet księżycy, ale wiadomo, z racji, że jest odkrywcą tak jak i ja, ma tych sond w nadmiarze, więc pomoże mi stworzyć sobie księżyc. Ja oczywiście mu w zamian oddam tyle sond, ile on użył na stworzenie dla mnie księżyca, czyli po prostu najzwyczajniej rozbiję je o jego planetę i on sobie pozbiera ten złom, a to, co on rozbije o moją planetę, ja sobie pozbieram u siebie recyklerami.
No cóż, miejmy nadzieję, że uda nam się zrobić owy księżyc, a może nawet dwa, gdyż mamy wystarczająco sond na 13 prób, przynajmniej na moim Uni, gdzie jest 50% szansy na, znaczy 50% na pole zniszczeń. Wracam do Was z efektem naszego ataku na nas sondami. A, i jeszcze taki mały, mały poradnik. Gdy ktoś atakuje sondami, wystarczy nam do obrony tylko i wyłącznie powiedzmy jeden statek, jakiś tam lekki myśliwiec czy coś tam takiego. Kiedyś tak nie było, ale już w tej chwili, gdy ktoś plądruje naszą planetę sondami, a my mamy przynajmniej jedną jednostkę czegokolwiek, to ta jedna jednostka czegokolwiek, czy tam obrony, czy jakiegoś statku, wystarcza, żeby zniszczyć wszystkie sondy, mimo że kalkulator tego nie pokaże. Więc tutaj jest taki plusik dla nas. Nasz atak dolatuje. Ja zawsze lubię sobie wejść w podgląd galaktyki na owej planecie, cofnąć sobie układ dalej. Atak doleciał, cofnąć sobie układ bliżej, <laughs> się nie odświeżyło. A co jest nie tak? O, dopiero po jakimś dłuższym czasie pojawiły się kryształki. Jest nasze pole zniszczeń, jest 2 miliony kryształu, czyli wystarczająco, żeby zrobić 20% szansy na próbę munową, lecz niestety tym razem się nie udała. Księżyc nam nie powstał. Gdyby powstał, mielibyśmy taką kuleczkę tutaj, tak zwanego łysego. No cóż, czekamy, aż sojusznik wyśle kolejne próby i miejmy nadzieję, że coś wejdzie. I przy okazji możemy sobie zobaczyć tutaj raport wojenny, czyli szansa na powstanie księżyca 20%. No i agresor stracił swoje zasoby, czyli wszystkie sondy szpiegowskie zostały zniszczone przez moją już powoli rozwijającą się małą obronę.